Anna Korcz, jedna z najpopularniejszych polskich aktorek, i Paweł Pigoń, po dziewiętnastu latach związku, zaskoczyli fanów tajnym ślubem. W Pałacu Ślubów na warszawskiej Starówce para powiedziała sobie tak, co potwierdziła Agata Młynarska, publikując zdjęcia z ceremonii. Zapraszamy na szczegóły tego niezwykłego dnia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Po długim okresie pełnym spekulacji, plotek i domysłów wydarzyło się coś, czego nikt z zainteresowanych nie przewidział. Jedna z najwybitniejszych polskich aktorek nie tylko zszokowała swoich fanów, ale również wzbudziła ogromne emocje, kiedy to w mediach społecznościowych pojawiły się pierwsze zdjęcia z tego niezwykle znaczącego momentu. Szczegóły tego wydarzenia sprawiły, że wielu było w zupełnym szoku. Anna Korcz, znana w polskim showbiznesie jako aktorka ceniona za swoje liczne role w filmach i serialach, oraz jej partner Paweł Pigoń, z którym tworzyła związki przez niemal dwie dekady, oficjalnie zawarli związek małżeński. Co ciekawe, choć Anna Korcz wielokrotnie przeczyła jakimkolwiek spekulacjom dotyczącym możliwości zawarcia małżeństwa, wszystko stało się jasne, gdy Agata Młynarska, znana dziennikarka i przyjaciółka pary, podzieliła się radosną wiadomością na Instagramie, publikując fotografię z tej szczególnej ceremonii. Anna Korcz poślubiła Pawła Pigonia i uchyliła nieco rąbka tajemnicy dotyczącej przygotowań do ceremonii. Przypomnijmy, że tych dwoje towarzyszyło sobie w życiu od dwa tysiące szóstego roku, a ich związek owocował synem Janem. Anna Korcz jest także matką dwóch córek, Anny i Katarzyny, które urodziła w trakcie wcześniejszego małżeństwa z Robertem Korczem. Pomimo swej ocenionej kariery aktorskiej, Anna zawsze starała się chronić swoją prywatność, co sprawiło, że wieść o ślubie była dla wielu prawdziwym zaskoczeniem. Na łamach magazynu Życie na gorąco ujawniono, że ceremonia ślubna odbyła się w sobotę siedemnastego maja o godzinie dwunastej piętnaście w zabytkowym Pałacu Ślubów zlokalizowanym na warszawskiej Starówce. Po zakończeniu oficjalnej uroczystości świeżo upieczeni małżonkowie wraz z zaproszonymi gośćmi udali się na uroczysty obiad do luksusowego hotelu Bellotto, który słynie z niezwykłego poziomu obsługi i eleganckiej atmosfery. Zamiast organizować wystawne przyjęcie weselne, które z reguły odbywa się z dużą pompą, para postanowiła świętować w mniejszym, bardziej personalnym gronie bliskich osób, co dodatkowo podkreśla ich preferencje na bardziej intymne i kameralne chwile w gronie najdroższych. Anna Korcz, popularna polska aktorka, postanowiła zorganizować swój ślub w sposób zaskakująco dyskretny, unikając medialnego rozgłosu. Impreza ta stała się małym sekretem, który został ujawniony tylko najbliższym.
Suknia ślubna, którą założyła w tym szczególnym dniu, została zaprojektowana przez Dorotę Goldpoint. Ta utalentowana projektantka modowa ma na swoim koncie wiele spektakularnych kreacji, w tym wcześniejszą suknię ślubną dla córki Anny. Goldpoint jest znaną postacią w branży modowej, często wybieraną przez celebrytów i osoby z pierwszych stron gazet. Choć Anna Korcz jeszcze niedawno dementowała wszelkie spekulacje dotyczące jej potencjalnych planów małżeńskich, w rzeczywistości postanowiła zorganizować ten wyjątkowy moment z dala od błysku fleszy i uwagi publicznej. Dzięki Agacie Młynarskiej, która podzieliła się fragmentami uroczystości w internecie, fani aktorki mogli jednak zobaczyć choć odrobinę magii tego dnia. Uroczystość była pełna emocji i pięknych chwil, co podkreślają słowa dziennikarki, która z czułością pisała o parze jako o osobach, które po dziewiętnastu latach zdecydowały się na formalizację swojego związku, przypominając, że prawdziwa miłość potrafi przetrwać próbę czasu. Młynarska życzyła im nieskończonej szczęśliwości i kolorowego życia, które będą dzielić w radości i miłości. Wszystkim, którzy przyłączyli się do gratulacji dla Anny i jej partnera, nie sposób nie podzielać emocji towarzyszących temu wydarzeniu. Każda historia miłosna jest unikalna, a decyzja o wzięciu ślubu po niemal dwóch dekadach wspólnego życia jest dowodem na to, że więzi miłości mogą jedynie się umacniać z biegiem lat. Anna Korcz jest osobą, która wielokrotnie podkreślała znaczenie swojej rodziny w życiu. W jednym z wywiadów mówiła, że jej czternastoletni syn jest jej największym skarbem i źródłem radości. Dla każdego rodzica dziecko często staje się centrum wszechświata, to też rozumieć można, jak ogromne znaczenie ma dla niej rola matki. Syn, który dopełnia jej świat, jest dla niej niczym dar niebios, co jest metaforą podkreślającą jego wartość oraz bezwarunkową miłość, jaką darzy go Anna Korcz.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.